Cześć, cześć, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku. Moi drodzy, przede wszystkim gratuluję sobie, ale gratuluję też i wam tego, że rozwijamy się. Kanał ma już ponad 5000 subskrypcji. Oczywiście niektórzy mogą powiedzieć, że nadal jest to kropla w morzu, że to jest mało, eMeL, w ogóle z czego ty się cieszysz. Ja tam się cieszę z tego, jak to się rozwija, że to idzie do przodu. Ja się rozwijam razem z wami, więc dla mnie jak najbardziej to jest wszystko na plus, moi drodzy, więc raz jeszcze bardzo, bardzo, bardzo mocno wam dziękuję za te lata i za te 5000 subskrypcji. Liczę, że dalej się będziemy rozwijać i będzie nas coraz więcej. Pamiętajcie, że to daje nam wtedy więcej możliwości i więcej opcji. Moi drodzy, w związku z tym, tak jak wam obiecałem, będzie to materiał z wypadu z moją żoną. Nazwijmy to specjal. Moja żona pojechała ze mną na rybki. Oczywiście, jak to wyglądało, jak były przygotowania, no musicie to po prostu zobaczyć sami, no. Nakręciłem żonę, zdecydowała się, że jedzie. Ładna pogoda była, zaczęliśmy się szykować. Nie minęło pół godziny i aura wyglądała tak. Dlaczego mnie to nie dziwi? My się wybieramy na ryby, a tu nadupia deszczem. Kuźwa, wróciłem z pracy. Żona też. Opłaciłem jej dniówkę łowienia. No i kij z dniówką. A, grunt, że burza to chociaż szybko przejdzie. Żeby, moi drodzy, nie było łatwiej, później wyglądała tak. No, także tego. Mimo wszystko jednak tego wieczora zdecydowaliśmy, że jeszcze po tych burzach, po tych deszczach wyjedziemy, spróbujemy, może akurat się uda złowić jakieś szczupaki, ewentualnie okonie. Jednak niestety po tych burzach totalnie ryby nie chciały z nami współpracować. Następnego dnia jednak no, sytuacja się troszeczkę odmieniła. Rano do dnia moja żona wstała, czego zazwyczaj nie robi. I pojechaliśmy nad wodę. A co udało nam się złowić? Zobaczcie sami. Miłego oglądania.
I siepaj na wprost. No widzisz? Siepaj tam na wprost. O tam gdzie eMeL. I się módl. Do czego? No.
Pytanie. Był tam na festyn?
No przecież się zabrałem na festyn.
W Starachowicach to były festyny. Teraz już nie ma.
Na szlakowisku.
No. O, o, o!
No i masz szczupaka.
Ale chyba puścił.
No właśnie, nie zacięłaś. No, znaczy no spadł już. No ale był. Czy jest?
Nie no, teraz już mam jakieś paszcze, ale był.
Jest!
Ale się nie rzuca nim.
No ale jest.
No bo przestał na chwilę. Jakiś mały.
To cały czas był.
Ale przestał na chwilę. W ogóle nie było nic.
Żona łowi szczupaka.
Dawaj podbierak, bo się skuj.
Nie mamy podbieraka. Musimy go wziąć ręcznie. Szybko myrdaj tym, no. Cofnij się do tyłu. Żona z rybą. <laughs> Zakasała rękawy. Brawo. Wypuścisz go sama?
Postaram się.
Możesz go siepnąć, tylko idź.
Myślę, zakotwiczył palec tam. Znaczy w sensie takie...
Jej! Czemu cię aż szarpnęła?
Nie, bo jakiś robal. Coś. O, o.
Był znowu, bo widziałem, tak.
Chapnął i puścił.
Na moich oczach to zrobił.
Nawet widziałam za chapkę.
No, widzisz, to nawet dobrze. Tu jest o tyle, to jest Tomek to miejsce, co ja ci mówiłem, że jest do połowy, tu jest koryto, a tam jest płytko. I Monia na przykład jeszcze ze 3-4 metry dalej i już masz płyciznę. I wchodzisz wtedy na głęboką wodę. Mam.
Padaj. Coś dużego.
Nie.
Ale nieprzyjemne uczucie po tych strzelach. Coś jak mój.
No.
Coś się lubi
Nie, spoko. Wiesz, weszliśmy, pokazaliśmy coś nowego, spłoszyły się. Teraz trzeba im dać chwilkę. Szuruburu zrobiły.
Kolejny psiaczek. No, spokojny. Ludzi niedużo.
Ma?
Jest.
To ja pod zagrożeniem.
Jakoś dziwnie gra ta plecionka.
No ale też taki wielkości, no. Średnio.
Wymiarowy może już pod wymiar. Nie, wymiarowy może nie.
Nie.
Dasz radę, dasz radę.
Padło? Padło.
Szczupakabra? Szczupak? Czekaj, bo mnie tutaj złapał. Ha?
Okoń?
No. Aż taki?
Zmieniłem na jaskółkę tylko, kurwa. Jebło to od razu.
Ale ładny Tomek, ładny. Znaczy nie ładny Tomek, ładna ryba. Ładny oksik. Rana szarpana znowu z drugiej strony. O.
Coś go musiało chcieć zjeść.
Haps. I to nie był Tomek, moi drodzy. O dziwo.
A jak to
Jest walka. No chyba jakiś... Ty, to ja nie wiem, czy to nie jest okoń.
Okoń.
Okoń! Tylko czekaj. Daj go tu do mnie.
Tak ładny. Lepszy od tomkowego.
Na dżerkę.
A z spodu ma jakąś dziwną kropkę. Coś go dziabło.
Ale to nie pierwszy raz, bo mam mordę poharataną. O, już wędkę, tu się zrobimy fotę. Pięknie, pięknie. Żonę z okoniem, chlub do wody go.
Jak ja mam wyjąć palca tu?
No, zapsuj go tu najlepiej. O tu. Tylko uważaj na ostre te. O tu, dobra. Puść. Ledwo uszła z życiem.
Jak się szarpał w ogóle. Taki waleczny był.
Był bardziej waleczny niż ten oszczupaczek.
Jest.
Ja zrobię zdjęcie. Tam rzucić trzeba, kurde.
Mały szczupaczek. Ale jakiś świr. Poszedł w ziele.
Kwiaty ci przyniosę.
Tak, od razu. To jaki ma łeb. Wielki.
Taki długi.
A znowu by mnie wbił w rękę.
Ten jest chyba najdłuższy z naszych.
Ten ma największy ryj. O, jak koło oka nieładnie.
Koka ma.
Ale nic mu się nie stało w oku.
Ojoj.
Jakby się tylko nie wierzgnął. O.
Zrobię ci zdjęcie? Nie chcesz?
Taki ryb. A ładny. Gruby. Łeb miał wielki jakiś taki. Szczupaka i okonia, jak dobrze.
No, no, to dobrze.
No to co? Jak słyszałeś, Tomek mi tego ryba nie zaliczył, tylko tobie, tak?
O, o, o.
Siedzi! Pięknie. A przed chwilą był smutek na twarzy tej pięknej, jakże. Proszę bardzo, kij pracuje. Nie jest to może jakiś rekord życiowy, ale rybcia idzie. O, jak szaleje. Weź poluzuj. O, dobra. O, jak zeżar. Nie miał prawa się wypiąć. Trzeba mu zrobić operację.
Będę się wyślizgnął zaraz.
No to lepiej, żeby nie. Żony szczupak, już go wypuszczę. Ja mam dłuższą rękę. O. Tomek chciał go zjeść, ale na szczęście udało się go wypuścić, zanim tu przybiegł. Oj, ale jak tu biegł szybko, jakbyście zobaczyli. Tomek już wyciągał tą pałkę, którą miał z Julii lakierowaną, co nam kiedyś na live mówił. <laughs> Ale żona, brawo. To twój drugi szczupak dzisiaj?
Tak.
Jeszcze za dwa brania były, plus jeszcze okoń. Pięknie, super. Żółw.
Dobra, moi drodzy, kończymy dzisiejsze wędkarstwo. W początku była tragiczna lipa, nawet nie wyciągałem tej kamery w ogóle i <laughs> dopiero teraz mamy w ręce, jak jesteśmy przy samochodzie. Byliśmy na jednej miejscówce, była, jak to żona mówi, kicha totalna, nic się nie działo, słabo.
Ja tak powiedziałam?
No nie no, twój wyraz twarzy to mówił za ciebie.
Po prostu, że nudy.
Nic się nie działo, przez godzinę czasu było nudno, nic się nie działo. Zmieniliśmy miejsce. W tym samym momencie, chyba po pierwszym czy drugim rzucie, ty miałaś pierwszą rybę, pierwszego szczupaczka, Tomek miał okonia. No i cóż, łącznie ja złowiłem kilka szczupaczków, żona wyjęła ładnego okonia, kilka fajnych też szczupaków, chyba za 3 czy 4.
Trzy szczupaki i jeden okon.
3 szczupaki, jeden okoń, całkiem dobry wynik. Jeden przy brzegu wziął, że wszystkich <laughs> nas wystraszył, bo się nikt nie spodziewał, już tam coś tam gadaliśmy, nagle bum. Także całkiem spoko. Co, żona, będziesz jeździć ze mną na ryby?
Tak, będę. Pójdę z tobą na ponton.
Na ponton. Trzymajcie ją za słowo w takim układzie, a my spadamy odespać. Nara.
Bye.